Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Katron, a dzisiaj będzie opening z Brawl Stars. Tak jak widzicie, jesteśmy na moim koncie, no i będziemy otwierać skrzynki. 13 golda, Shelly i Barley. Ok, kolejna skrzynka. 70 golda, do Karla 10 punktów, do 25 Barleya, następna skrzynka, 19 golda do Roka i do Barleya, tam 19 końców, 6 po co i 6 Karl. Tutaj następnie później 18, Nita 4 i tam było 6. Otwieram opening z nowej karty, żebym mógł wydropić. Te, widzicie? Dynamike, Barrel i jeden tak bilet. Następne. O, będę tak po prostu szybko robić, bo o nie ma żadnych gemów. Teraz otworzymy sobie. Ech, to był zły pomysł. O, zbierz. Dobrze, zbierz to 50 końców. Tutaj 200 punktów toketu. Nie wiem, do tej. Ok, 50. Bu. Ok, dobra, już. Dobra. No i dalej robimy opening. Wyszukujemy tej karty. Może będzie trudno wydropić, bo jeżeli ją nie wydropimy z tych ponad 55 skrzynek, sorry, z 60 skrzynek, z tych 55 małych, 55, a 5 średnich, to po prostu ją kupimy. Jest nowa postać, Rosa. Zdobyliśmy ją. Mam kolejnego zadymiarza. Nie chcę. To lecimy dalej. Kolejne 3 gemy. No, jeżeli uda mi się pozbierać na tę promocję, no jeszcze, dużo mam.
Dwa. Ja chcę gemy. Jest, mam gemy. Mam 60 gemów. Czyli mogę sobie kupić tą... Kolejna postać! Tara! Nie wierzę. Kolejna postać. 2 z 3, dobra. Robimy szybko robimy. Bo... Dwie postacie mam. Jedną nową. O, 3, nie wiem po co. Robię dalej, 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 dalej. 25 skrzynek. Może jeszcze będzie jakaś nowa postać. Nie wiadomo. Wiem, że mam dwie nowe postacie. Tarę i tą nową. <laughs> No, wspomniałem. O, jest ta. Szybko otwiera. O, kolejna. Człowieku. O, do... Nie! Opening szybko! Szybko, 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 szybko. Czas. Później na sam koniec pokażę, ale na chwilę nie mogę, bo może uda mi się pozbierać. Mam już kolejną nową postać i PAM jest! Pam, pam, pam! Epicka, kolejna karta, już 4 karty! Dobra, już. O, no jest druga część, tak po prostu tamto mi się zacięło, wrzucę dwie części, dalej jest opening, dalej zdobywamy karty, no i jeden token. Otwieramy do PAM, do Nity. Kolejne 16, po co i El Primo. Kolejne to jest Rico i Carl. Kolejna skrzynka jest to Brock i Shelly. Kolejne to jest to Bull i Boo. A, no tak, do Boo jeszcze zdobyłem. Dobrze. Kolejna skrzynka do Pam do Carla. Pyk, pyk, pyk. Brock i Jessie. Do Jessie, do Barleya. 24, El Primo i Bull. Dobrze, tu jest 18, Rico, Dynamike 5 gemów. No i otwieramy teraz te 5 średnich.
Mam 3, 69, do Rosy, do Bu i do Jessie i 2 token, czyli bilety do wyzwań. 85, Dynamike, Barley, Jessie, 1 token i 3 gemy, klejnoty. Jeszcze 3 zostały. Tak, kolejne to są 86, Shelly i Rosa i kolejne 3 gemy. Dzisiaj mam jakieś szczęście, bo mam kolejne 63, Rosa, Pam i Nita. Kolejne to jest Gold, Dynamike, Boo, Barley i bilety na wydarzeń. No i to było już tyle. No jeszcze pokażę wam, jakie zostały jeszcze, jakie zdobyłem karty. O, zdobyłem tak, do Bu odblokowałem, do Rosy, do Pam i do Tary. Jeżeli chcecie takich więcej odcinków, to trzeba zasubskrybować mój kanał, dać łapkę w górę i jakiś świetny komentarz. I to było na tyle. Zapraszam do następnego odcinka. A, jeszcze zapomniałem. Jeszcze jest promocja na mega skrzynkę. Ją kupujemy. Może będzie coś ciekawego. Może będzie coś ciekawego. I otwieramy. I będzie 5 rzeczy. Będzie do Nity, będzie do Rico, będzie do Brocka, będzie do Jessie i będzie do Barrel, ale dwie nagrody, pamiętajcie, to i gemy, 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 jest! 6 gemów, nad tego nic nie udało mi się. Ale dzisiejsze nagrody były bardzo ciekawe. Kupiłem mega skrzynkę i to było. Zdobyłem. Mogę Franka kupić. Jeżeli wam się to podobało, proszę zostawić subskrypcję, łapkę w górę, no i komentarz ciekawy. I to było dzisiaj na tyle. Zapraszam do... Będą dwie części. Do poprzedniej części jak zdobyłem karty, a tu jak zdobyłem, jak otworzyłem kilka ostatnich skrzynek. No to na razie, elo, cześć.